Cześć internecie. Witam świątecznie. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, szczęścia i radości na święta. Spełnienia marzeń, jak nie wszystkich, to przynajmniej z 50%, żeby się spełniło. A ja mam nadzieję, że z okazji świąt coś się uda wygrać. W tym celu będziemy zdrapywać świąteczny kalendarz. O co tu chodzi? Gra 1 do 24. No, takich długich zdrapek to jeszcze nie miałem. Cała się nie zmieści w kadrze. Będziemy kombinować zaraz. Zdrap pola gry z liczbą od 1 do 24. Znajdź gwiazdkę. No to już znalazłem. I wygraj przypisaną do niej kwotę. Wygrane sumują się. Tu jakieś bonusy na dole jeszcze czekają. Gra 25. Zdrap pole 25. Trzy takie same kwoty oznaczają wygraną. No rewelacja. Nic prostszego. I bonus następny. Zdrap bonus. Znajdź Mikołaja i wygraj przypisaną do niego kwotę. No nic prostszego, tylko zdrapać i od razu jest kasa. A to co można wygrać? Jak zwykle pewnie mnie czeka dycha. Ale przekonajmy się. W tym celu weźmiemy sobie jak zwykle nasz dywanik. O, dzisiaj to on raczej będzie chyba musiał być ustawiony tak, że zaraz tu będzie trzeba troszkę studio przemeblować, bo na plan jeszcze trafi Mikołaj, którego już widzieliście. No jak święta to musi być i choinka. I przydałoby się jeszcze coś, jakieś światełka. No to w tym celu taką choineczkę damy. A kurczę, miejsca już nie ma. To sobie tu będziesz z Mikołajem jakoś. No i teraz uwaga. Jak to technicznie rozwiązać? Zdrapka jest, kurczę, po byku. Patrzcie. Normalnie takiej długiej to jeszcze nie widziałem. No to lecimy od góry. I uwaga. Anioł. No niestety. Dwójeczka. Kożuch. No niestety. Co pod trójką będzie? Bęben. Dalej to nie jest gwiazdka. Czwórka. Rękawica. Zaraz ubranie skompletuję całe, a gwiazdki nie będzie. Dzwonek. No, wszystko się może przydać, ale najbardziej by się przydała gwiazdka. Skrzat. Renifer. Kurka, co oni jeszcze myślą?
Gwiazdka. Proszę, marzenia się spełniają. Wszak Boże Narodzenie. Pięknie. Już dycha jest. Czyli refundacja zdrapki nastąpiła. Ciuchcia. Łyżwy. Kartka. Choinka. Lizak. Pod 12 mamy stroik. Co mamy? A, sobie teraz zrobimy skok na 24. Co to jest sople? No kurczę, coraz lepsze rzeczy wymyślają. A tu bałwanek. No, pomysłowi powiem szczerze, bo jeszcze się nic nie powtórzyło. A tu szyszka. Bombka była? Chyba jeszcze nie. Gwiazdka druga, no kurde, podobają mi się te zdrapki, podobają. Proszę, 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 proszę. Pochwalę się. Dyszka, dyszka. <clears throat> Szesnasteczka. No, od razu lepszy humor. Sanie. Kula. Chyba Mikołaja jeszcze nie było. Trąbka. A tu? Świeca. Droga ta świeca, 200 tysięcy, kurde. Pod 18 kryje się pierniczek. No, taki jak ze Shreka. I 50, 150 zł to czapka. Tyle kosztuje czapka. No, kurczę, droga. Widocznie jakaś wypasiona. No to teraz sobie, o, choinka leży już. Wracaj, wracaj do nas. No może, kurde, nie mieści się, dobra. Od bonusa se zacznie, co to ma być? Mikołaj, tak? A, to tu ma być Mikołaj. Znajdź Mikołaja. No, znalazłem prezent. Na prezencie może być Mikołaj. A tu co ma być? Trzy takie same kwoty oznaczało wygraną. No, no, no. A, jak już dych 10 tysięcy jest, to wiem, że nie będzie tych trzech kwot. Takich samych. O, o. Żebym se, kurde, nie powiedział, że nie da rady, a da radę. No, emocje, emocje, emocje. Zbliżenie. A nóż. Uwaga, jeszcze dwie szanse.
50. Aha, dobra, już po szansach. No, to dalej jestem bez 10 tysięcy. Ale za to z 20 złotymi. <laughs> No to lecimy z następną. Humor jest, bo dwie dychy są. Jeszcze trzy szanse. Ja chciałbym jakoś pokazać, jak wygląda cała ta zdrapka. Jaka ona jest wielka. No to za chwilę. Zaczniemy sobie teraz od końca. O, nie widzicie, bo blik się robi straszny od światła. Co tu jest? Kunik! Nie chcę kunika, chcę Mikołaja. I tu, uwaga. Miło z ich strony, że dali tyle szans na wygraną. Bardziej byłoby miło, gdyby teraz było jeszcze trzecie 200 tysięcy. 50, no może być nawet 50. 50 zł może być jeszcze. Nie ma. Dobra, no to już po wszystkim. Wracamy do rzeczywistości. Koniec z marzeniami. No to lecimy od 24. 200 tysięcy. Okej. Ktoś z Was może to wygra. Życzę Wam. Lizak. Łyżwy. Sanie. Dalej, 9, 20. Szyszka. Rogata szyszka. 1000 zł. Tu co mamy? Reniferek. A tu? Ciuchcia. 16. Bałwanek. 17. Kożuszek. Czego nie ma kożuszek, tylko jest kożuch, ale jest bałwanek, a nie bałwana. Bęben. Jak bałwanek, to i bębenek. Hej. Pierniczek. A piernik. A może to jest taki miły pierniczek? Dobra. Skrzat. Kurde. Czapka. Stroik. No, no, no. Widzę 20 to jest takie bardzo prawdopodobne, że wtedy coś się wygra. Niestety były rękawice. Sople. To mnie nie interesuje. Kartka też. Oj, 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 coraz mniej szans na wygraną. No to tu. Dzwonek. Trójeczka. Skarpeta. Kiedyś na autosyrena mówiło się skarpeta. Choinka. Kula. No kurde, ostatnia szansa. Dobra. Co jest Pod jedynką. Pod jedynką jest świeca. No niestety, pustaczek. Lecimy dalej. Znowu zaczniemy od dołu. Fajnie jest. 24, czapka za 10 tysięcy, wow. Sople za 50 zł. Nie pod domem są za darmo. 20. Stroik za 1000. 20. Bęben. Łyżwa. Jedna. O kurde. To dwóch nie dają? Dzwonek. 16 to... O. Sanie. Pod 15 kryją się... Jeszcze jakbym chciał gwiazdkę, to powinienem powiedzieć kryje się. I tak będę mówił. Kryje się tu. Rękawica też pasuje. Pod 14 szyszka. Świeca. Trąbka. No właśnie, trąbka. Jeszcze 11 szans. A, plus bonusy i 25 gra jeszcze została. Bałwanek. Kominek. O, chyba tego jeszcze nie było. Kartka. Mam wrażenie, że w jednej zdrapce nigdy się nie powtarzają dwa te same rysunki. Renifer. Choinka. Skrzat. Lizak. Anioł. Anioł powinien być na górze. Tylko zawsze na szczycie choinki jest albo szpic, albo anioł. Jedynka. A tu <laughs> pierniczek wylądował na górze. To się piernicz. 25. 50, 30. No, coś może tu być. To są takie realne kwoty. 10 tysięcy już jest nierealne. Chociaż pojawiło się drugie. I nic z tego nie ma. A tu czy będzie Mikołaj? Prezent, kurde, za 300. No niestety nie ma. Teraz wam pokażę, jaka wielgachna jest ta zdrapka. Patrzcie. To takiej to chyba nie widzieliście jeszcze.
Paczka jaka mała przy tym. No. Po byku. Wszak święta, nie? To musi być inna. Okazjonalna. Taka, żeby robiła wrażenie. No i robi. Udało im się. Cały do zdrapkowania. To zaczniemy sobie od trzynastki. Spójrzmy. Kartka. Szesnastka. Choinka. Dziewiętnastka. Pierniczek. No i sobie polecimy teraz tu. Tak losowo. Bęben za 200 tysięcy. Szóstka. Łyżwa. Dawaj, jedynkę. Skrzat. Tym razem wylądował na czubie. Pod dwójką jest lizak. Co my tu mamy dalej? 24. Rękawica. 15. Sanie. 21. Ciuchcia. Bonus. O kurde. Widzicie, co tam jest? Błyszczy się jak cholera i nic nie widać. Sweter jest. No, za 5 dych. Co my tu mamy dalej? 11. Stroik. No dobra, to teraz dla odmiany trochę zdrapiemy z gry 25 i tu mamy 150, 10, 150. No, co będzie dalej? Dowiecie się za chwilę. Wracamy. Siódemka, czy będzie szczęśliwa? Nie będzie szczęśliwa, bo jest skarpeta. Dycha. Myślałem, że będzie dycha. 3. Renifer. 5. Świeca. 17. Dzwonek. 14. Kominek. 23. Bałwanek. 18. Kula. Śnieżna. Znaczy w środku jest śnieg. 22 sople. 12. Szyszka. Co my tu mamy? 20. Czapka. I zostały jeszcze dwa pola. Czwóreczka. Kożuch. I dziewiątka. Anioł. Tu już więcej nic nie ma. No to wracamy do tego. Cała nadzieja.
No dobra. Wiecie, jakie życzenie sobie pomyślałem? No i się nie spełniło. No dobra, to tyle w najdłuższych zdrapkach w historii. Zobaczmy. Zapraszamy na plan. O kurde. Nie mieszczą się. Dobra. O. Cyk. I bałwan. Cyk. O, widzicie, ten ze zdrapek bałwan. Ta, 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 ta. Cyk. Zdrapek było 4 sztuki. O kurde. Ale namieszałem, co? 4 sztuki były. Są. Z tego wygrana była jedna sztuka. Dokładnie tutaj ta. Gdzie ona jest? O, ta. Ale dwa razy. No. To się liczy. W związku z tym 3 pustaki, jeden pełniak. I podsumowując, można powiedzieć, że wydałem 40 zł. Wygrałem 20 zł. Bilans minus 20 zł. Więc lotto na mnie zarobiło, nie ja na nich. To żegnamy się świątecznie razem z bałwankiem. Życząc Wam jeszcze raz wesołych świąt. No i że zbliża się nowy rok 2023. To również wszystkiego dobrego w nowym roku. Trzymajcie się. Pa, pa.